Dzień dobry wszystkim, słuchajcie, 5:30, ale licho nie śpicie, mam dla was trochę informacji, ponieważ doszły nowe informacje na temat patcha 0.2.0, nawet nie F, nie G, a 0.2.0 H. Proszę bardzo, upcoming plans for patch 0.2.0h. Tutaj mamy jeszcze stat snapshot, więc sobie to zobaczymy. No i co, zachęcam do zostawienia łapki do góry, żeby też pokazać mi, że chcecie tych materiałów więcej. Słuchajcie, dzisiaj nie będzie live'a jeszcze, bo mam bardzo dużo pracy, ja aktualnie kończę robotę, ale idę się zdrzemnąć dosłownie na 2-3 godzinki i lecę dalej, bo robię animowany teledysk, więc tak jako off-top tylko wam powiem. Jutro, czyli w sobotę, lecimy z grubym live'em, raczej będziemy dłużej siedzieć, więc zachęcam was do obserwowania mnie tutaj na YouTubie i na Twitchu, twitch.tv/prozu95. Naprawdę was do tego zachęcam, tym bardziej, że w przyszłym tygodniu, jeszcze was poinformuję kiedy, będziemy robić mój stream urodzinowy, więc sobie odbębnimy, bo trzy dychy kończę, więc najpierw gdzieś tam sobie zaliczę ze znajomymi, a potem sobie posiedzimy razem kulturalnie. Zobaczymy, co będzie. Zobaczmy, co przygotowało dla nas GGG. Najpierw sprawdźmy sobie tego snapshota szybciutko, żeby nie marnować waszego czasu. Path of Exile 2, Dawn of the Hunt has been out for a while now. We've gathered up some statistics from the first 3 weeks since release to share with you. Check them out below. Czyli to jest taki snapshot ze statystykami, rozumiem. Króciutki. Totalna ilość unikalnych mapek, które zostały wyczyszczone. 3,4 miliona. No okej. Arbiter of Ash Times Slain. 350, prawie 6 tysięcy razy zabili Arbitra. W porządku. Szkoda, że nie ma podziału na tierowość, więc pewnie zalicza się też te 0, ale okej. Total Gold Drop 3,27 tryliona. No sporo. Okej. Szkoda, że nie pochwalili się, ile divine'ów wyleciało, bo obstawiam, że to była bardzo mała ilość w tym update'cie przed patchem. Standard League Characters Players Deaths 186 prawie milionów, tymczasem na hardkorze niespełna 292 tysiące. Wow, jestem w szoku. Top 3 classes, no tu nikt nie jest zaskoczony, Amazon, Lich, Deadeye, bardzo mocne trio. Dziwię się, że Deadeye wskoczyła przed Kitawę, ale no jak widać ludzie wolą szybsze postaci. No i dobrze, tutaj mamy jeszcze podsumowanie, 1,44 biliona instancji have been exited, też sporawo. No i dobrze, i tutaj mamy jeszcze breakdown of the top 5 most played and least played classes, czyli tych, które były najczęściej grane i najmniej grane w Dawn of the Hunt. No i mamy oczywiście Amazon, Lich, Deadeye, Smith of Kitava delikatnie za pleckami Deadeye'ki i Invoker jest, więc spoko, no taka mocna piątka, umówmy się. Acolyte of Chayula, no dalej jak widać jest słabiutki. Co więcej, my mieliśmy pod niego grać i finalnie gramy Tytanem pod builda, którym miałem grać na Acolyte of Chayuli, to też trochę tłumaczy i trochę mówi o stanie tej postaci. Pathfinderka, która jest zabita, Warbringer. Dziwię się, bo jest mocny, Tactician, który ma za daleko do drzewka z minionami, żeby wygrać minionami. I Chronomancer, no, jest w stanie, w jakim jest. Ale dobrze, przejdźmy do mięsa, po które wszyscy tutaj przyszliście, ponieważ mam dla was Upcoming Plans for Patch 0.2.0 H. I tego też nie ma dużo, więc lecimy od razu. Obecnie planujemy aktualizację 0.2.0h dla Path of Exile 2, która zawiera kilka funkcji poprawiających jakość życia i zajmie się pewnymi aspektami zawartości endgame'u. Oho, no dobrze, dobrze. Planujemy wydać tę łatkę, czyli tego patcha, do końca przyszłego tygodnia. Już to kiedyś słyszałem, zobaczymy, jak z tymi terminami u chłopaków, ale no dobrze, poczekajmy. Jeszcze jeżeli chodzi o 0.2.0g, no słyszałem, że dropy są gargantuiczne, ja tego tak na SSF-ie nie odczuwam, chociaż jednego dnia w ciągu 30 mapek wypadły mi 3 diviny, więc kurczę, nie wiem, czy miałem bardzo dużo szczęścia wtedy, czy faktycznie jest odczuwalna zmiana. Chłopaki mi na oficerskim pokazywali zdjęcia dropu, jakie mają na mapach na Sixmanie i są ogromne te dropy. Ja nie wiem, czy oni nie przeciągnęli wajchy w stronę tego, że jest znowu za łatwo. Chociaż ta dopaminka to jest akurat, no umówmy się, była potrzebna. Dobra, lecimy. Głównym celem tej łatki jest poprawa pewnych aspektów endgame'u. Obejmuje to minimum experience of breaches, ok, czyli doświadczenie z breachami, gdzie pojawia się zbyt mało potworów, a breach nie trwa wystarczająco długo. Też to odczułem w momencie, kiedy nie miałem Xeshta czy Zeszta zrobionego ani jednego. Te breache były żenująco małe, ja nawet na mapach z pack size'ami, z Magic Monster to było widoczne na live'ach, nie? Z Magic Monsterami, z Increase Pack Size, Increase Magic Pack Size, Increase Rare Monsters, tam dosłownie się wykluwało ze 20, 30, 40 mobków. Wypadało kilkanaście splinterów, nawet i 20-30 czasami, ale to bardzo króciutki encounter był. Dobrze, zobaczymy. Zmniejszymy również liczbę małych stosów odłamków breach. Zamiast tego będziemy mieli mniej większych stosów. Ok, czyli będzie leciało mniej de facto stosików, ale większych. Czyli na przykład zamiast 5 stosów po 1, 2, 3 będzie na przykład 3 stosy po 6, 7, 8. No zobaczymy. Będzie to na pewno wygodniejsze do podnoszenia. Dodamy również ulepszenia widoczności Rogue Exile i poprawimy zachowanie Azmerian Wispsów, gdy aktywujesz dwa naraz. No dobrze, no ja tak miałem sytuację, że one się faktycznie czasami, znaczy wiecie, jeden mnie prowadził na północ, drugi mnie prowadził na zachód. Miałem sytuację, że jakby on czekał, ja szybko odmębiłem Rare Moba, wróciłem do drugiego Wispa i on, mimo że nad nim stałem, zaczął się dezaktywować. Były jakieś dziwne zależności z tym zrobione, jestem ciekaw, jak to poprawią. Ogólnie Azmerian Wispsy moim zdaniem są delikatnie do przebudowy, bo one raz, że dają dalej dropy tak, jakie dają, w sensie nie widzę sensu tej mechaniki żadnej aktualnie. Ponadto one często tak wolno opętują tego Rare Moba, że ja mając mocne buildy zabijam te Rare Moby, zanim one zdążą jakby opętać tego rara, nie? Więc nie wiem, zastanawiam się, jak można by to poprawić, ale trzeba by coś z tym też zrobić. Innym ważnym celem jest dodanie kilku funkcji poprawiających jakość życia, czyli quality of life.
Jednym z przykładów jest dodanie ikon interfejsu użytkownika dla strongboxów i esencji, które pozwolą Ci szybko używać waluty z Twojego ekwipunku bez konieczności jej otwierania. Ta funkcja będzie również działać z Vaal Orbami dla esencji. Okej, czyli to są takie, zobaczcie, takie ikoneczki, żeby nie musieć odpalać EQ, przeciągać prawy na Transmute Orb lewy, prawy na Augment Orb lewy, prawy na, <laughs> nie wiem, Alchemii lewy, czy prawy na Regala lewy. Mam po prostu takie o coś i przy esencjach też będzie ikonka, czyli po kliknięciu jednej, drugiej lub Vaala od razu będziemy mieli zaklęcie. Dobra, fajne, to zajebiste akurat, to bardzo proste quality of life, przyjemne, bo to nawet w PoE 1 było irytujące, że się podlatywało do każdego strongboxa, tylko w PoE 1 dało się zrobić, że każdy strongbox, który ci się pojawi, jest przynajmniej złoty, nie? Więc to też było troszeczkę inaczej, ale to fajny, fajny quality of life, nic to nie zmienia, poza tym, że jest przyjemnie, ok? Więc na razie bez jakiejś wielkiej podpały. Zobaczmy dalej. Zaplanowaliśmy kilka innych zmian w jakości życia, czyli quality of life, o których więcej opowiemy w przyszłym tygodniu, czyli na razie nic nie wiemy. Wielką prośbą, którą otrzymaliśmy, jest umożliwienie filtrowania poziomów przedmiotów niezidentyfikowanych. Okej, ta zmiana zostanie wprowadzona w 0.2.0h, dzięki czemu będziesz mógł filtrować i zmieniać wygląd swoich przedmiotów magicznych i rzadkich poziomów od 1 do 5 niezidentyfikowanych, gdy tylko zostanie wydana łatka. Poczekajcie, ja to muszę przeczytać po angielsku. Unidentified item tiers filterable. Rozumiem, czyli żeby to dodać po prostu do filtra już na niezidentyfikowanym przedmiocie, okej. You'll be able to filter by and change how your unidentified tier 1, 5 magic and rare items look when the patch is released. Czyli będzie można sobie zmienić wygląd po prostu w loot filtrze, żeby na przykład tier piątki się tylko wyświetlały i na przykład żeby tier piątki nie były zwykłym, tylko miały jakąś, nie wiem, złotą obramówkę czy różową obramówkę, cokolwiek. Okej, spoko zmiana. No to takie, wiadomo, quality of life. Dużo quala i tyle, nic więcej. Planujemy również podać dwie nowe zakładki stash, zakładkę Ritual i zakładkę Socketable. Zakładka Ritual zawiera twoje omeny i Audience with the King, podczas gdy zakładka Socketables zawiera twoje runy, talizmany, soul core'y. Będziesz mógł ulepszać swoje runy z poziomu Socketable. Zajebiste, czyli dokładnie tak samo jak to jest zakładka esencji w PoE 1 i zakładam, że będzie bardzo zbliżona do run. Po prostu będziemy mieli runy pierwszego tieru, drugiego tieru, trzeciego tieru, jakieś tam runy unikatowe i tak dalej, i tak dalej. I będziemy mogli sobie przeklikiwać, nie wiem, z kontrolem, czy cokolwiek, czy tu będzie trzeba je wsadzić i upgrade'ować. Będzie jakiś panelik, który nam pozwoli upgrade'ować to do przodu. Fajne rozwiązanie, przyjemne rozwiązanie, zajebiste rozwiązanie. Mam nadzieję, że będzie można też największe runy, na przykład ironowe z tego panelu tutaj, jeżeli ustawimy sobie na publika, ustalimy na przykład cenę exact za największą runę Greater Iron na przykład, to że będzie ona widoczna na ryneczku, nie będzie trzeba nic z tym robić, tylko z tego panelu będzie można sprzedawać. Wtedy naprawdę, naprawdę fajne quality of life. Więc doczekaliśmy się w końcu stash tabów na runy i na te rytuały i tak dalej. W końcu, no najwyższy czas. Na koniec planujemy włączyć prywatne ligi. O kurde, dobra, poczekajcie, to jest najważniejsza informacja dla mnie jako dla twórcy.
Gdy zostanie wydana wersja 0.2.0h, na razie korzystając ze strony Path of Exile 1, nie będzie żadnych dodatkowych modów dostępnych dla tych prywatnych lig, ale wkrótce rozszerzymy ich funkcjonalność. Chcieliśmy, aby możliwość tworzenia prywatnych lig została udostępniona wcześniej niż później dla tych, którzy chcą zacząć od nowa w nowej gospodarce, sami lub ze znajomymi. Będziemy mieć więcej informacji o tym, co nadejdzie na początku przyszłego tygodnia. Śledźcie wiadomości. Dobra, chłopcy i dziewczęta, panowie i panie, Exile, kurczę, no wiecie, z czym to się wiąże? Będę mógł stworzyć dla nas ligę, na której diviny nie będą miały żadnego znaczenia. Kurde, będziemy mogli sobie własną naszą gospodarkę gildijną albo około naszą społecznościową założyć i się świetnie bawić. Wiecie, co to znaczy? Będziemy mogli stworzyć swój serwer do PoE2, bo spośród innych twórców chyba tylko ja się ostałem i faktycznie jeszcze gram w tę grę tak dość aktywnie i wydaje mi się, że na pewno pojawiłaby się masa chętnych, żeby coś takiego zrobić. Dajcie mi znać w komentarzu, ja wam już głowy nie zawracam. Mam nadzieję, że kawusia smakowała. I co? Widzimy się w kolejnych materiałach niebawem i wpadajcie jutro na live'a, na streama Prozu95 na Twitchu oraz tutaj. No dziś mam dużo pracy, więc raczej się nie odpalam, plus też nie wiem, czy idę spać, czy będę sobie regenerował zegar biologiczny, więc może coś tam jeszcze przygram później. Zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia niebawem, czyli jutro. Cześć!